Hej, witam was w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie małe podsumowanie eventu świątecznego. Czyli strasznie sobie dropy i moja decyzja, że już więcej nie chodzi o te eventy. Na początku wymieniam żetony w postaci Ariadna, który się trochę nazbierało, jak wbijałem dwudziesty pierwszy poziom i questy robiłem. Tutaj dropy to dużo mikstur, żetony, znaczy żetony to wydaje, ale dużo mikstur, jakieś tam uzbrojenie, w większości słabe. Ale wydaje mi się, że mikstur dostałem więcej niż gdybym miał kupować za te żetony. Tutaj z unikatów płomienny diadem dostałem i to wszystko było. Teraz wymiana stu pięćdziesięciu procent z kanibala. Tutaj dropy nie były jakieś mocne. Pierwszy kryształowy topór, totalnie niepotrzebna rzecz dla mnie. Kolejny przedmiot, laska zorzy, też w ogóle jej nie potrzebuję, bo raczej będę robił różdżkę zorzy, zorzy aniżeli laskę. No i ostatni to rękawice północy. Też totalnie niepotrzebna broń dla mnie. Jeszcze co najgorsze trafiła się plus trzy. No i tutaj też nawet czystego bonusu nie było, więc kompletnie bezużyteczna rzecz. Tutaj różdżka zorzy też plus jeden, plus zero się trafiła i kryształowy topór plus zero. No i teraz możemy przejść do ostatniej postaci, do Billa. Tu nazbierałem aż trzysta prezentów. Ale czy trofy będą lepsze niż na kanibalów, to, to nie wiadomo, czy tak będzie. Pierwsza kryształowa zbroja. To nie potrzebuję jej obecnie. Kolejna czuszka Arktosa. Już mam trzy, więc po co mi kolejna? Krasnoludzki amulet. Też nie potrzebuję go. Maska od ręki. Totalnie bezużyteczny przedmiot, pewnie nawet mi się go nie uda sprzedać nikomu. Zbroja północy. Też już mam, jedna mi wystarczy w zupełności. Więc kolejny bezużyteczny przedmiot. I diadem z głębin. To może jak się uda, to sprzedam. I na koniec dyplom pomocnika. Teraz jeszcze jakie plusy. Plusy też nie było zbyt duże. Plus zero, dwa razy. Tutaj kryształowa zbroja plus zero, północy plus jeden. Tutaj nawet nie pamiętam dokładnie już co dropiłem, jak tu patrzyłem. W krasnoludzkim amulecie plus jeden trafił. No i to by był koniec tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych.